Zdecydowana większość młodych ludzi w Polsce ma problem z tym, żeby faktycznie móc się usamodzielnić, żeby wyprowadzić się od rodziców i widzimy, jak ceny mieszkań dzisiaj idą do góry. My o tych problemach mieszkaniowych mówimy od dawna, mówimy też o rozwiązaniach tego kryzysu mieszkaniowego i tu można byłoby dużo rozwiązań położyć, chociażby w tym temacie, o którym dzisiaj mówimy, czyli mieszkaniu kandydata na prezydenta pana Nawrockiego. Myślę, że takim podstawowym postulatem byłoby to, żeby zatrzymać wyprzedawanie zasobu komunalnego, tego zasobu, który powstał i został wybudowany z pieniędzy samorządowych, z pieniędzy publicznych. On powinien służyć Polakom, służyć także kolejnym pokoleniom. Problem wielu samorządów polega też na tym, że wyprzedawanie tego majątku kończy się tym, że ten zasób się kurczy. Wiele miast nie buduje nowych mieszkań. Nasz kandydat Adrian Zandberg mówi jasno o podatku antyspekulacyjnym, żeby unikać takich sytuacji. Warto także rozmawiać o tym, co się dzieje na przykład teraz w Warszawie, bo przecież cała kamienica została sprywatyzowana, a mieszkańcy z ulicy Marszałkowskiej sześćdziesiąt sześć zostali z mieszkań wysiedleni pod pretekstem tego, że będzie remont i do tych mieszkań swoich nie wrócą. Zostało to zrobione z pominięciem Rady Miasta. Pan prezydent Trzaskowski absolutnie nie chciał tego konsultować.
Wie pani co, zbada, zbadamy tutaj przy okazji.
I dlaczego o tym mówię? Ponieważ te problemy cały czas wracają w różnych miejscach Polski, a tak naprawdę najbardziej poszkodowanymi osobami są po prostu zwykli ludzie.
Pani